Z daleka majaczy Wawel. Gdzieś tam z tyłu może i go widać, a może i nie widać, bo na pierwszym tle, na pierwszym planie, tle, na pierwszym planie widać mnie. A to czas w takim razie na nową stację albo przystanek kolejowy. W tym przypadku jest to przystanek kolejowy Kraków Zabłocie. Kraków Zabłocie, przystanek, który jest na, na dzielnicy, w dzielnicy Zabłocie, czyli właściwie część Podgórza, nie wiem zresztą. Nie wieje, jest piękna słoneczna pogoda, słońce, ja zapomniałem właściwych słuchawek, w związku z tym jestem na takich dziwnych dynksach. E, I zaczynamy. Będzie tak jak zawsze, czyli wszystko po kolei. Nie wiem od czego zacznę, jak od czegoś zacznę, to to będzie pierwsze. E, właśnie przyjeżdża bus K M E U, czyli e, Kolej Małopolski bus, dokądś. Zaczynamy zwiedzanie. Perony. Perony, a się zziałem tymi schodami. Nie, niby człowiek ćwiczy całe życie, a jak przychodzi do czego, to jest zmęczony. Nie wiem, jak to działa. Chyba na siłowni ma się więcej e, czego? Energii? Dobrze, perony są dwa. Jak widać. Gdzieś tu jest napisane, że jesteśmy na peronie pierwszym. Czyli tam mamy peron drugi. Perony są dwa, zadaszone. Jak widać bardzo ładnie, tam mamy kierunek Kraków-Płaszów i Kraków-Podgórze. Zapraszam do wcześniejszej relacji. Natomiast po drugiej stronie kierujemy się do centrum na stację Kraków Główny. Tam wcześniej będzie jeszcze jakaś stacja się przystaneczek. Przystanek, nie stacja, się buduje. A tu się też coś buduje. Po tamtej stronie dobudowujemy nowy tor. Zresztą tam podejdę za chwilkę i zobaczymy. Dobrze. Ruchome schody. Sprawdźmy, czy działają. Bo nie w którą stronę. W tą nie działają. Bez sensu. Potem sprawdzę, czy działają w drugą stronę. Na przystanku mamy też windę i zobaczymy, czy winda działa. Ciekawe. Uwaga. Press the button. Ło, działa. Dobra, nie wjeżdżamy.
Jazda do dołu.
Jazda do dołu. Nie jedziemy na razie na dół.
Szanowni Państwo, informujemy, że autobus komunikacji zastępczej za pociąg relacji Kraków Główny, Wieliczka Rynek Kopalnia zatrzyma się na przystanku autobusowym M P K przy ulicy Klimeckiego. Informacje o miejscach i godzinach zatrzymania zastępczej komunikacji autobusowej w gablotach ogłoszeń oraz na stronie przewoźnika.
No dobrze, więc skoro o gablotach mowa, to idźmy zobaczyć rozkład jazdy. Kraków Zabłocie, odjazdy. O, straciłem ostrość wrażenia, więc widać nic. O, teraz widać lepiej. Piwniczna, Tarnów, Kraków Główny, Tarnów, Wieliczka, Rynek, Kopalnia, ale tam mamy autobusy w większości. Akurat tu nie ma. Yy, co jakaś ciekawa relacja tu będzie. Katowice, Zakopane, Rzeszów, Wieliczka, Kraków, Tarnów, Tarnów, Zakopane, Kraków Lotnisko, Kraków, ale nudy. Nudy jak diabli. O, znowu ostrość poszła. Kosmos. Naostrzy się, no. Naostrzyliśmy się już znowu. Kraków, Kraków Lotnisko i tak dalej, i tak dalej. Żywiec. Kto jedzie? Gdzie jest ten Żywiec? Tu. Na browca do Żywca. Uff, się napijmy. Chociaż ja wolę wina akurat. Chociaż w sumie dobrym piwem nie pogardzę. Chociaż wszystko chyba zależy od towarzystwa, tak się podobno mówi. Nie wiem. Nie wiem, ja wiem, jakie jest w stanie wasze. I tu mamy przystanki. Przystanki, co gdzie należy pójść, jak i co zobaczyć. Tak to jest tutaj właśnie pięknie. Ło, jaki amerykański, nie, japoński pociąg.
Kraków Główny.
Two.
Tarnów.
Will arrive on track one, platform one. Please stand away from the platform edge.
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej S C O trzy ze stacji Tarnów do stacji Kraków Główny wjedzie na tor drugi przy peronie drugim.
Z racji tego, że znajdujemy się w dzielnicy sztuki i hipisów i tego, co wcześniej było na Kazimierzu, a teraz się dzieje też na Zabłociu, gdyby ktoś miał ochotę sobie poczytać na ławce, siedząc i oczekując na pociąg, może, może poczytać i ma tutaj różne rzeczy do poczytania. Nie wiem co. Audioplay, Audioplay, aha, to ta sama gazeta. Pewnie ktoś podrzuci, ale to miłe, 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 fajnie, fajnie, przynajmniej efektywnie spędzamy czas, a nie siedzimy i patrzymy w coś, o słońce. Opa, opalmy się. Ło, coś tam będzie widać stąd? Ta. O, tam daleko widać błękitka. Tam kiedyś była siedziba banku, a teraz nie ma. Jednak schody do góry też nie działają, więc są ruchome, bo ruszamy nogami. Dobrze, jesteśmy na poziomie zero. Wyjście na perony, pójście na peron drugi. Jest kawiarnia z kawą na wynos. Uroczo się nazywa Nelon. Nelon, bawialnia ekologiczna, urocze stworki narysowane. A my idziemy jeszcze zobaczyć, co tam my idziemy. Znaczy ja idę. W sensie ja i telefon, który nagrywa. Idziemy zobaczyć, co tam jest ciekawego. Ło, co to jest? Hmm. Mega fajna rzecz.
Szanowni Państwo, informujemy, że autobus komunikacji zastępczej za pociąg relacji Wieliczka Rynek Kopalni, Kraków Lotnisko zatrzyma się na przystanku autobusowym N W K przy ulicy Chmielnickiego. Informacje o miejscach i godzinach zatrzymania zastępczej komunikacji autobusowej w gablotach ogłoszeń.
Tak, była, był plan stacji w alfabecie Braille'a. Super sprawa dla osób z niepełnosprawnością, w sensie niewidomych. Małopolska karta aglomeracyjna. Możemy sobie kupić bilet, co też jest całkiem spoko. Kartą zapłacimy? Zapłacimy. Monetą zapłacimy? Zapłacimy. Płatność kartą, płatność banknotami. Nie tylko bilonem. Wszystkim zapłacimy. Fajnie. Chwali się. Tu jeszcze mamy plan stacji. Pokazanie, gdzie jesteśmy. O, doskonale. Jesteśmy tu. Tu. Tu jesteśmy. A tam są inne rzeczy. Dobrze.
Gdyby ktoś chciał sobie coś wynająć i rozpocząć biznes, interes, cokolwiek tak mniej widać, selfie w szybie, taka brudna, że aż się widać. Ja pierdzielę, co ja, dlaczego ja się nie mogę wysłowić? Się widać, siebie widzę, siebie widzę. To może. Właściwie dlaczego nie? Fajna okolica, polecam. Dawno nic nie było o pizganiu jak w Kieleckim, no to trochę pizga, co słychać. I budowa w R E. Budowa jeszcze jednego toru tu. Po drugiej stronie będzie jeszcze jeden tor tam. Tak myślę. I one będą prowadzić tam na tą estakadę. O, właśnie powiększam. Ło, właśnie tam. Ale nie wszystkie. Ta estakada prowadzi na Kraków Podgórze i dalej do Skawiny, a to, co jest prosto, prowadzi do Krakowa Płaszowa. Tak, a tu są domy, a tu jest nic, a tam są budynki i tak jest socrealistycznie, socrealistycznie, realizm socjalistyczny. O czym ja właściwie dzisiaj opowiadam? Ja nie wiem. Coś jakoś tak... Ło, ale ktoś ma fajny balkon. Chciałem mieć taki balkon. I samolot leci.
Podsumowując, nie ma kloca. Nie ma kloca. Pozdrawiamy kloca różowego i brązowego. Może znajdę jakiegoś innego. W każdym razie, stacja bardzo ładna, nowoczesna, taka trochę surowa. Schody ruchome nie działają, toalety nie znalazłem znowu. Może za bardzo nie szukałem, ale nie znalazłem. W każdym razie jak jest, to fajnie, jak nie ma, no to minus, kciuk w dół. Natomiast zadaszenie, super, kciuk w górę. O, dużo kciuków dzisiaj. Podałem już dwa. Jeden w tą, drugi w tą, to teraz już nie będzie żadnego. Perony są, plus <laughs> za perony. Na dole bardzo przyjemnie, poziom niżej, bardzo fajnie zaaranżowana przestrzeń, tak dość nowocześnie i blisko do, do Kazimierza, więc jest to fajna baza, baza wypadowa na Kazimierz, na Podgórze, na Kopiec Krakusa mniej, bo można sobie wysiąść na kolejnej, na kolejnym przystanku, który się nazywa Kraków Podgórze. W każdym razie bilet kupimy i możemy pojechać czy do centrum w tamtą stronę, czy do Tarnowa, Skawiny, Zakopanego w drugą. Taka to stacja, a niedługo będzie ciekawsza, bo będą dwa tory więcej i będzie się trochę więcej działo. Dzięki.